Dzień dobry.
Albo dobry wieczór. Dziś będzie o tym, o czym piszecie nam często w komentarzach, czyli że powinniśmy schudnąć.
Jesteś jak James Bond. Kubuś Puchatek. Jest gnój.
Tak jest. Pod naszymi testami często mówicie nam, że powinniśmy schudnąć, jeździć na rowerze.
Tak 2 godzinki dziennie, nie dłużej.
Mamy na to na pewno czas, bo nie kręcimy dla was materiałów, nie piszemy scenariuszy, testów i tak dalej.
A za oknem jest taka piękna pogoda i takie zdrowe powietrze.
Że w sam raz, żeby właśnie biegać,
Skakać.
latać, pływać. Ale mamy bieżnię. I nie tylko mamy bieżnię. Od jakiegoś czasu postanowiliśmy się wziąć za siebie.
Czego efekty być może zobaczycie z czasem. I jesteśmy na dobrej drodze, ale bardzo nam w tym pomagają trackery. To znaczy tracker pomaga mnie, bo Marek ciągle nie znalazł tego, o co mu chodzi w życiu.
Tak. Ja dotychczas, może tak, co to w ogóle jest? Zwykle mowa o tak zwanych wearables, czyli takich
O paskach.
opaskach, zegarkach, tego typu rzeczach, które nosisz przy sobie, na sobie, żeby one monitorowały, czy się ruszasz, ile się ruszasz i pomagały ci zrozumieć, jak mało lub jak wiele się ruszasz i w zależności od tego dostosować swoje ćwiczenia. Ja jeszcze mam taką aplikację, gdzie są jakieś takie sety ćwiczeń, które robię prawie codziennie rano i zdaję sobie sprawę z tego, że to pół godziny plus tam jeszcze chodzenie po bieżni, które ja robię, to jest dla wielu z was rozgrzewka, ale ja nie chcę zostać bodybuilderem, co spadło, zaraz wam powiem, tylko ja potrzebuję zrzucić parę naście kilo i do tego dążymy ćwiczeniami oraz dietą i mierzeniem właśnie swojej aktywności. Dotychczas robiłem to głównie Google Fitem, czyli
Czyli nosił telefon w kieszeni i strasznie się złościł, jak na przykład podczas odkurzania zapomniał o tym telefonie i 2 godziny później mówi: cholera, wszystko poszło.
tak, kurczę, 2 godziny zmarnowane, tyle ruchu, tak. Google Fit mierzy bardzo proste rzeczy, czyli kroki, ewentualnie gdybym biegał, mogę go tam nauczyć, że to jest bieganie.
Kroki
Co on jeszcze mierzy? Aha, mierzy też takie tak zwane heart points, punkty sercowe, czyli codziennie muszę tam robić x minut żwawszych ruchów, tak, żeby to nie było tylko, że ja chodzę dookoła kopca Kościuszki, ale tak rzeźko, żwawo chodzę, żwawo, nie rzeźko, chodzę dookoła tego kopca Kościuszki.
żwawszych ruchów. Rzeźko to jest.
Rzeźko to, przepraszam, no nie, nawet w Krakowie to nawet nie rzeźko.
No, w Krakowie to można siekierę <coughs> powiesić.
Ale ponoć jest coraz lepiej. W każdym razie mój problem z większością trackerów jest taki, że wyglądają, że to są albo dodatkowe jakieś właśnie urządzenia, które są wielkie i umiarkowanie atrakcyjne, albo wyglądają wręcz z daleka, widzę, że ja tu jestem hardcorem, który nosi tego Garmina czy tam cokolwiek, albo jest to kolejny zegarek, którego ja nie potrzebuję, bo mam dwa zegarki, które lubię i noszę i ten trzeci nie byłby mi potrzebny. Dziwię się, że producenci zegarków Tych, powiedzmy, takich ciekawszych, skoro nie chcą wchodzić w smartwatche, bo to jest technologia, która cały czas się rozwija i ja rozumiem, że za 2 lata taki smartwatch może nie być supportowany, jak to się brzydko mówi, to nie wiem, może niech zaczną robić takie przynajmniej klipy do bransoletek, do pasków, to może to byłoby rozwiązanie.
Mógłbyś też mieć chip 5G, ale najpierw musiałbyś się zaszczepić.
W mordę kopany, powinienem był chodzić do teatru.
Okej, do rzeczy. Pokaż, o czym mówisz, bo to jest istotne.
Tak.
A do tej pory tak.
Oura Ring. Tu taki oto pierścień magiczny.
Marek sprawił sobie pierścień.
Pierścień Arabelli. Tylko że tak, czy cokolwiek.
I rumburak ucieka, czy cokolwiek.
Niestety nie znikam. Co to jest? To jest rzeczywiście tracker. W tym jest mnóstwo technologii, czujników i takich różnych innych fajnych rzeczy, które monitorują przede wszystkim sen, ale nie tylko. To jest też taki monitor mojej aktywności. I bardzo mnie to zainteresowało. Zobaczyłem to u kogoś na YouTubie, obejrzałem ileś tam testów i większość ludzi,
I Marek już wtedy nie był pewien, czy to będzie dobre dla niego, ale stwierdziliśmy, że trzeba spróbować.
bo większość, trzeba spróbować. Większość ludzi mówi, że to jest jednak przede wszystkim do monitorowania snu, a w ciągu dnia to oni noszą coś innego.
No nie, no.
No nie, to już jest dla mnie przesada, ale trafiłem na jakiś jeden test, gdzie użytkowniczka tego powiedziała, że poza jakimś tam uprawianiem cięższych sportów, gdzie musi ręką gdzieś coś mocno złapać albo uderzyć, to poza tym generalnie jest z tego zadowolona również jako taki monitor aktywności. Więc pomyślałem, okej, dobra, skoro ona nawet już tak sporty w tym uprawia, to nawet ja mogę spróbować. No dobrze. I co teraz?
Najpierw przychodzi do ciebie próbnik.
Próbnik, tak.
No właśnie, bo
Próbnika nie zrzuciłem, zrzuciłem pudełko od Oura Ring. Próbnik wygląda w ten sposób. Tu jest od 6 do 13 są takie rozmiary pierścionka.
rozmiary pierścionka po prostu, czy tam obrączki,
Obrączki, tak. One są o tyle specjalne, że tu są jeszcze takie małe wypustki, bo te wypustki odpowiadają czujnikom,
które tutaj masz teraz w środku tego prawdziwego.
które mam teraz w środku. Tak jest. Więc to jest bardzo fajne, to przychodzi po paru dniach. Dalej się kontynuuje zamówienie i nie wiem, po jakimś tygodniu czy jeszcze mniej przychodzi ten Oura Ring. On występuje w iluś tam
Kolorach i jeszcze może być matowy, ale...
kolorach, również jest taka, może być matowe, ale to już kosztuje 100 euro więcej. To już kosztuje 300 euro, a jeszcze stówę do tego dorzucić, żeby było matowe.
No i teraz wszyscy przestali oglądać, ale może jeszcze nie, więc spokojnie, spokojnie.
Nie, spokojnie, spokojnie. Dobrze, co to robi? Więc tak, proces sprzedaży jest dobry, bo to rzeczywiście przychodzi szybko i przychodzi takie jak trzeba. Można nosić cały czas, bo to jest wodoszczelne, jest małe, jest lekkie, jest niebrzydkie, chociaż no, jest duże, no ale
Znaczy no okej, dla ciebie jest okej, myślę, że gdybym ja to nosiła,
no to pewnie jest mniejsza wersja. Znowu, to jest troszkę grubsze niż obrączka, więc mogłoby ci wystawać. Kwestia tego, jak drobne lub duże masz ręce i do tego trzeba sobie to dopasować. Ale okej, można z tym pójść pod prysznic, jeśli ci rano na przykład nie chce zejść, bo masz spuchnięte ręce, szczególnie po ćwiczeniach.
I przede wszystkim monitoruje to sen. I można się dowiedzieć dużo rzeczy o swoim śnie, czy śpisz dobrze, czy gorzej. Dowiadujesz się rzeczy, które właściwie powinniście wiedzieć, że nie je się dużo obfitych posiłków przed snem, tak, nie pije się dużo przed snem, alkoholu.
Tuż przed snem. Albo jeśli położysz się spać na 5 godzin, to w zasadzie po nic, bo organizm się nie regeneruje.
Ale też pokazuje, kiedy tam śpisz głęboko i płytko i tak dalej, więc wiem mniej więcej, o której do nas kot przychodzi w nocy i wtedy wiem już, że wtedy śpię gorzej.
Jakbyś nie pamiętał.
Nie, ja na nieświadomca kompletnego z kotem obcuję po no. Nieważne. Więc monitoruję sen. Są też takie programy, bo to się łączy z aplikacją mobilną, do medytacji, do relaksu, więc jak jesteś fanem takich rzeczy, to w ogóle super, bo siedzisz i om, om.
Ale wiesz, że to można robić bez tego pierścienia?
Ale on wtedy ci pokazuje, jak się bardzo relaksujesz. Mierzy temperaturę, przypomina, żeby się ruszać. Jest synchronizacja z Google Fit, ale i tu się zaczyna problem. Ja lubię mojego Google Fit, lubię. Ale okazuje się, że ta synchronizacja jest niewystarczająca, bo o ile ten pierścionek wysyła dane o moim śnie, powiedzmy, do Google Fita, to nie wysyła na przykład danych o krokach. Ja już pomijam, muszę to ręcznie zrobić.
Musisz to wymusić.
Muszę to ręcznie wpisać później.
A, no to nie.
Znaczy, ja już pomijam to, że on liczy za dużo kroków i to tak typu 20-30% za dużo kroków w stosunku do telefonu, ale muszę wpisać sobie później kroki do Google Fita, jeżeli Google Fit ma być moją główną aplikacją.
No nie, no to...
Nie musi być, ale ja lubię.
Ale to jest bez sensu w takim razie.
Trzeba tę synchronizację też wymuszać, czyli odpalić obie apki i on sobie tam wtedy będzie te dane kopiował. To nie jest tak, że on sobie, nie wiem, raz na godzinę na przykład, czy raz na parę godzin sam się połączy z telefonem. Nie. Trzeba odpalić apkę. Co więcej, trzeba tę apkę odpalić na przykład przed snem, bo tylko wtedy dochodzi do tej wymuszonej synchronizacji, a następny dzień to już będzie skasowane, więc
Beznadzieja. Nie, to jest źle rozwiązane, a to jest druga wersja Ory, o ile pamiętam.
tak, to nie jest pierwsza wersja, tylko to już jest druga wersja. Była jeszcze wcześniej inna firma, nazywała się Motiv i to chyba zniknęło. A Oura już jest w drugiej generacji i to nadal działa tak, jak działa. Z rzeczy takich bardziej już fizycznych, to o ile, w ogóle to jest pierwszy raz, jak noszę jakiś pierścionek, obrączkę, o ile do takiego zwykłego chodzenia, noszenia zwykle mi nie przeszkadza, czasem trochę jak na klawiaturze piszę, jak jestem już zmęczony po dniu, to zaczynam zawadzać, ale jest okej. Natomiast w samochodzie, na kierownicy słabo i też kiedy wykonuję jakieś prace manualne, gdzie potrzebuję gdzieś tam z palcami się dostać, to wtedy czuję, że zaczynam zawadzać o jakieś rzeczy. To się obraca w sposób niekontrolowany i niestety nie znikam
<laughs> Jak rumburak.
jak rumburak.
A na ile ci starcza bateria tego?
Bateria mi starcza, ja tylko skończę jeszcze o obracaniu. Ponieważ czujniki mają być od dołu, to ważne jest, żeby ona była w konkretnej pozycji, a nie żeby się tak za bardzo obracała. I Kształt tego nie wymusza utrzymania się w miejscu. Bateria, o którą spytałaś. 4-5 dni, ponoć może wytrzymać do 7, 4 to jest ten dolny poziom. Słyszałem w internetach, że bywa jeszcze mniej, szczególnie po paru miesiącach.
No to powiem szczerze, to tak jak taki, wiesz, typowy zegarek fitnessowy.
No nie urywa.
Albo nawet nie fitnessowy, jakieś tam te Michaela Korsy i tak dalej.
Mhm. I teraz tak, ja nie twierdzę, że to jest złe rozwiązanie jako takie, ale ja potrzebuję przede wszystkim trackera, który dobrze liczy moje kroki, bo to jest coś dla mnie najważniejszego i obawiam się, że trzeba będzie sobie to w komórce.
To jest podstawa, no. Poczekaj, Fitbit właśnie został oficjalnie częścią Google, więc jest niezerowa szansa, że pojawi się coś nieohydnego, co będzie bardzo dobrze gadało z Google Fit, bo będzie częścią tego samego ekosystemu.
Mhm.
A tymczasem zostawiasz czy zwracasz?
Zwracam. Właśnie przed chwilą wypełniłem formularz do zwrotu, oni mi nadadzą numer i do 30 dni można to zwrócić. Byle nie było w żaden sposób uszkodzone. Co jest ważne, to po mniej więcej tygodniu noszenia tego, to jest dalej...
Mhm. Tak, bo to chyba w zeszły wtorek przyszło, wiesz?
Tak, to jest dosłownie, jest idealne, nie ma na tym najmniejszego zarysowania.
Nie, jest perfekcyjne.
Więc
A to jest na końcu plastik.
tak, to jest plastik, więc to jest dobrej jakości plastik. Ale ja to w każdym razie zwracam i szukam kolejnego rozwiązania, które będzie działało lepiej niż mój smartfon, bo jednak smartfon to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie. Ale jeżeli na przykład zegarek jest ci potrzebny, to proszę.
Proszę. To znaczy taki nie, bo to jest mój Withings, który się nazywa Steel HR i wziął się stąd, że ja też chciałam mieć coś ładnego, bo nanosiłam się już tych Fitbitów, miałam ich, nie wiem, 4 czy 5 i one są, mówmy się...
Przepraszam, staram się nie spaść. <laughs> Domowe studio, kurde.
Psiak. <laughs> Czy możesz przestać?
O, już.
Tak. No więc Fitbity są kontrowersyjne wizualnie, są po prostu brzydkie, plastikowe, wyglądają tanio. I jak wychodzę w okolicznościach, w których już obecnie donikąd nie wychodzę, bo nie wychodzi się do teatru, do opery, na jakąś większą imprezę i tak dalej.
A do teatru warto było?
No, warto było, miałoby się chipa 5G i trzeba było się ustawiać.
No.
Na sprzątaczkę.
Ale tu można wymieniać paski. Kupiliśmy paski. Czy wymieniłaś kiedykolwiek?
Nigdy w życiu. Nie, on przyszedł z czarnym paskiem i dokupiłam czerwony i granatowy. Jak założyłam czerwony, tak go noszę od 1,5 roku, wydaje mi się. To jest w ogóle przypadek, żeśmy to znaleźli, bo to nasza znajoma miała. I
I ona miała ich kilka, bo jej się pasków nie chciało zmieniać.
Też można.
Kto bogatemu zabroni?
Absolutnie. W każdym razie ja byłam tym urządzeniem zachwycona z dwóch przyczyn. Pierwsza jest taka, że to nie wygląda jak smartwatch. Nie.
I to już jest win.
Tak. Owszem, on jest dosyć gruby, bo ma 12 mm grubości, a cała koperta.
Ale tam jest taki fajny owal, więc...
Tak, ale nie jest taki pudłowaty, jak na przykład smartwatche Michaela Korsa, na które patrzyłam, które w ogóle nie są w moim stylu, ale już stwierdziłam, dobra, chrzanić, kupię.
Znaczy...
Ale nie, nic mi się nie podobało. Oprócz tego one są umiarkowane, jeśli chodzi o zaawansowanie technologiczne. I trzecia najgorsza rzecz, która dla mnie była tak naprawdę deal breakerem, to jest to, że one wytrzymują 2 dni na baterii, 3 dni na baterii.
A to ile? Tydzień, dwa?
<laughs> Proszę cię, miesiąc?
Wow.
No więc...
Dodajmy, to jest dawna Nokia.
A, tak, bo to kiedyś, to się nazywało Withings, później nazywało się Nokia i teraz z powrotem nazywa się Withings, ale chyba na którymś pudełku jeszcze mam napisane Nokia. W każdym razie,
Więc to jest po prostu jak 6110, to jest bateria nie do zarżnięcia.
Tak, dokładnie. Więc ja to noszę od 1,5 roku i jedyne moje zastrzeżenie, jakie mam, nie jest do urządzenia jako takie, tylko do materiałów, które zostały użyte do jego wykończenia. Dlatego, że szkiełko, które tu jest, nie jest szkiełkiem szafirowym i w związku z tym po 2 miesiącach od tego, jak zaczęłam go nosić, a umówmy się, ja nie jestem jakaś taka, że robię, nie wiem, parkour albo bieg rzeźnika, po prostu.
Ona po prostu siedzi w kuchni, tam gdzie jej miejsce i ciach zadrapała o blat, no.
No właśnie. I o coś zadrapałam i całe szkło jest podrapane. Mało tego, teraz już podrapane jest też koperta.
Koperta.
Metalowa koperta. Z czego to jest? Na litość Boga. Co oni to z folii aluminiowej zrobili? W każdym razie to jest dla mnie okropne i kiedy rozmawiałam na ten temat z Withings, to oni mi powiedzieli, no tak, no to damy ci 10% zniżki na nowy.
Z szafirowym szkłem, bo już w tej chwili jest wersja z szafirowym szkłem.
Tak. I ja mówię, no tak, ale ja nie chcę 10% zniżki, ja chcę, żebyście naprawili ten, zastąpcie w tym szkiełko przynajmniej i ja zapłacę za transport do Francji, do UK, dokąd tam sobie chcecie, tylko nie chcę się pozbywać urządzenia, które jest dobre i działa, bo wydaje mi się nieetyczne wyrzucać do śmietnika coś, co może jeszcze spełniać swoją rolę, tylko estetyka trochę kuleje.
Szkiełko przynajmniej.
No, stanęło na tym, że mogę dostać 50%. Więc nie, to...
Byliśmy blisko już kupienia, ale stwierdziliśmy, że nie, zarżniemy go.
Tak, zarżniemy go i myślę, że to jeszcze dłuższą chwilę zajmie. A teraz tak, co to potrafi? Po pierwsze liczy kroki i to jest dla mnie istotne. Wykrywa też aktywność jakby samo z siebie, więc...
Lub jej brak.
Cicho bądź. Więc podejrzewam, że gdybym na przykład, nie wiem, poszła w tym pływać albo jeździć na rowerze, albo coś tam, to on zrozumie.
Co się dzieje? <laughs> Co robisz?
<laughs> Tak, podejrzewam, że wyślę sygnał alarmowy, żeby po mnie helikopter przyleciał.
Porwali ją.
W każdym...
Porwali ją i torturują.
<laughs> Chyba tak. W każdym razie na przykład moją jogę wpisuję sobie ręcznie, albo mogę powiedzieć, że uwaga, teraz zaczynam jogę, albo tam cokolwiek, nie wiem, jazdę konną na przykład, bo takie rzeczy też ma. Albo mogę powiedzieć, że ostatnie ileś tam minut robiłam to czy tamto i on sobie to wtedy zalicza. I to jest wygodne w tym sensie, że nie ma tego problemu, że ja byłam na, jak się nazywa ten taki Orbitrek, a on mi to zaliczył jako pływanie albo odwrotnie. Tylko ja to wyznaczam, ale rozumiem, że to może nie być komfortowe dla tego, kto ma inne potrzeby niż ja. Druga rzecz, która dla mnie też jest bardzo istotna, to są powiadomienia. Jak widzicie, tutaj jest taki czarne kółeczko.
Ja to później pokażę w przebitce, bo tu to oni nic nie zobaczą.
Tak, nie, nic nie zobaczycie, ale to będzie w przebitce. I mogę sobie tutaj ustawić powiadomienia, bo oczywiście jak nacisnę, to pojawia mi się data i godzina, jakbym nie umiała jej przeczytać ze wskazówek, a nie wszyscy umieją. Poza tym pojawiają mi się te powiadomienia, które chciałam, czyli przychodzą mi
Messenger, WhatsApp, SMS-y, tak.
tak, i telefon. SMS-ów nie.
Aha, czyli kto dzwoni po prostu ci się.
Kto dzwoni? Pojawia mi się kto dzwoni i w przypadku wiadomości pojawia mi się też początek wiadomości, albo że ktoś tam wysłał mi zdjęcie i wtedy widzę, że to co dostałam, to jest załącznik.
Załącznik.
Więc to też jest wygodne, bo nie muszę patrzeć na telefon, wręcz mogę ten telefon mieć gdzieś tam skitrany w torebce i tylko dyskretnie zerknąć, że o, która to godzina, a przy okazji już wiem, że pora na mnie.
Pora na mnie.
I to też jest okej.
Tylko ty nie nosiłaś zegarka. I to jest dla ciebie właśnie...
Tak, ja nigdy nie nosiłam zegarka, takiego normalnego, nie wiem, czegokolwiek.
Tanio się wykpiłem, bo kiedyś jej obiecałem Omegę, i to ten Constellation, a ona chciała to, więc job done. <laughs>
<laughs> To możesz mi kupić jeszcze jeden. Będę na drugiej ręce nosiła.
To ci kupię. Zniszczysz tego, to ci kupię.
<laughs> Jest na wideo, zapamiętane. W każdym razie, to nie jest urządzenie idealne, dlatego że no, jakość jest, umówmy się, taka sobie. Nie wiem, jak wygląda jakość w przypadku tego najnowszego, który się nazywa ScanWatch.
Dobrze.
O, tak, one mają tak generyczne nazwy, że nie da się tego zapamiętać. Ten najnowszy jest bardziej urządzeniem do badania twojego zdrowia niż do mierzenia twojej aktywności, bo
Tak jak to tak naprawdę bada twoje zdrowie.
tak, on oczywiście też bada mi puls, ale ten nowy potrafi też jakieś regularne EKG, połączyć się z lekarzem, jakby tam się coś psuło i tak dalej. Oczywiście nie w tym kraju, ale co do zasady tak.
Ale
I ja uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i ja już nie chcę żadnego normalnego zegarka, dlatego że no właśnie, to wtedy też bym musiała chodzić z tym telefonem jak Marek, albo tak jak moja przyjaciółka, która na jednej ręce nosi swojego Chanela G2, a na drugiej nosi właśnie Fitbita.
Fitbita.
To po prostu nie wygląda.
Nie, to nie wygląda. Po prostu...
Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, bo tu żeśmy się rozgadali o tych urządzeniach. Miało być nawiązanie do samochodów i będzie. Otóż Garmin, czyli ci od tych, znaczy kiedyś od nawigacji, a teraz od tych takich zegarków,
Bardzo zaawansowanych...
co się biega ten bieg rzeźnika i tam wiesz, sprawdza, o, ale mam tętno, takiego to jeszcze nie miałem.
Cudownie, właśnie masz zawał.
Rzuć szlugi. W każdym razie Garmin współpracuje z Mercedesem, a konkretnie z tą funkcją Energizing Coach.
Z której żeśmy się trochę wyśmiewali przy którymś tam Mercedesie.
Nie jednym. I na przykład wtedy zegarek wie, że dziś nie twój dzień, samochód wie, że nie twój dzień i samochód mówi ci, wiesz co, zwolnij, zwolnij stary, zatrzymaj się, wypocznij.
Langsam, langsam. <laughs>
Tak, moja ciotka jest ze Śląska, kiedyś ją wiozłem. Langsam, dziecko, langsam! W każdym razie, jeżeli wy macie jakiś, bo właśnie, może jakiś tracker macie, który rozwiązałby mój problem, słyszeliście, widzieliście, używacie.
A może macie tę nakładkę na pasek od zegarka?
Może ktoś z was coś takiego widział.
Może ktoś z was coś takiego widział albo miał i sprawdziło się, nie sprawdziło. Piszcie, bo myśmy już chyba przeszli przez wszystko. Dużo rzeczy żeśmy odrzucili.
Teraz jesteśmy na etapie już akceptacji, że nie ma.
Tak, tak.
A szkoda, bo myślałem, że to będzie idealne rozwiązanie.
Nie, bo to dobrze wygląda, jest lepsze niż sądziłam, bo obawiałam się, że to będzie wyglądało jak taka naprawdę odpustowa ozdoba, a byłabym w stanie uwierzyć, że po prostu nosisz to, bo ci się to podoba.
Tak. Bo taki jestem elegancki.
Elegancki.
Nie, to nie tak, tylko jak nosisz taką, to tak, masz łapę taką.
I taki masz biceps taki tu.
Piszcie. Cześć.
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku!